Cholera, jestem odcięty.
Jack, idź na szczyt lotniskowca. Powinieneś znaleźć łódź na górnym pokładzie. Skoro już jesteś na lotniskowcu, próbuj znaleźć jakieś ślady Val. Musimy wiedzieć, dokąd ją zabierają.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Far Cry'a. Słuchajcie, znajduję się wewnątrz lotniskowca, który utknął tutaj na mieliźnie podczas czasów II wojny światowej. Te wyspy były tutaj okupowane przez japońskich żołnierzy. Mniej więcej tak wygląda tutaj wprowadzenie do tego lotniskowca, w którym my tutaj się w tym momencie znajdujemy. Naszym zadaniem jest znajdź Val, jeśli to możliwe, więc jeśli to jest możliwe, my musimy odszukać Val, która tutaj prawdopodobnie przebywa. A więc, żeby dłużej tutaj nie zanudzać, po prostu ruszamy w poszukiwaniu Val. Innej drogi tak naprawdę nie ma niż ta droga, którą wybraliśmy, czyli tutaj przepłynąć musimy zalanym korytarzem. Jest kolejna maczeta. Niestety jej wziąć nie możemy.
Crow skopie nam tyłki, jeśli nie znajdziemy tego faceta.
Nie kumam, między miejscem, gdzie wysadzili tę nieszczęsną łódkę, a nami jest kilkudziesięciu chłopaków. Jak on się dostał aż tutaj?
Nie wiem, ale jeśli nie chcesz czyścić kibli szczoteczką do zębów do końca roku, to lepiej go znajdźmy i to szybko.
Dobrze, słuchajcie. Znajduję się, można powiedzieć, w takim małym zbiorniku z wodą. Raczej z tej pozycji strzelać nie mogę. Więc pozostaje mi tylko maczeta. Więc jeśli to będzie możliwe, jeśli to będzie tylko możliwe i będę miał przeciwnika przed sobą, to oczywiście będę musiał jakoś sobie poradzić z nim.
Brać go!
Oj, to Dobra, oni już wiedzą, że tu jestem.
Zabiję cię!
Widzisz coś? Co jest?
Hej, jasne.
Jasne. Co to było?
Co tu się stało?
To już wszyscy? Czy raczej jeszcze nie? Gdzieś jeszcze padają kroki, także muszę być cały czas czujny. Muzyka w grze się uspokoiła, czyli to może tylko zwiastować ciszę przed burzą, albo po prostu to, że tutaj skończyli nam się najemnicy.
Ciężko mi jest określić tak naprawdę. Gdzieś te kroki jednak słychać w oddali. Przyznam się szczerze, że ja drugi raz nagrywam ten odcinek.
Widziałeś to?
Za pierwszym razem nagrywałem go, że tak powiem, bez specjalnego głośnego dźwięku w słuchawkach, co też tutaj źle wpływało na mój
Dziwne.
Cokolwiek to było, szkoda zachodu.
Chyba coś słyszałem.
komfort grania. Ja po prostu jestem osobą, która lubi, uwielbia mieć dobry dźwięk w słuchawkach. Bez tego nie ma dobrej zabawy.
Widziałeś to?
Może nie widział, ale postaramy się ściągnąć. Chociaż nie wiem, czy kogokolwiek uda nam się tutaj ściągnąć, czy w ogóle ktokolwiek tutaj gdzieś jest. Ktoś widział. Więc prawdopodobnie może jeśli tam ktoś jest, to uda nam się go zlikwidować. To dosyć szybko. O ty bestio. Chyba udało mi się go zlikwidować. Cały czas słyszę kroki, ktoś chodzi po tych stalowych rampach, ale no niestety nie widzę przeciwnika. Jest to dosyć bardzo trudne miejsce do grania, szczerze mówiąc, gdyż właśnie to miejsce, gdzie się znajdujemy, jest miejscem trudnym.
Gdzie on uciekł?
Dobrze, musimy się stąd wydostać, musimy odszukać wal. Ale nie chyba tutaj.
Uwaga, cały personel! Stan najwyższego alarmu. Każda nietypowa sytuacja ma być natychmiast zgłoszona przełożonemu.
Tutaj raczej nie byliśmy. Dosłownie tutaj nie byliśmy. Jakaś stacja pomp. To już jest po nim. Ale tu ciągle ktoś drepta. Z tym, że ja nikogo nie widzę.
Cholera!
Muszę cały czas zachowywać czujność.
No proszę, mamy nową broń. Ja chyba jednak na razie zostanę przy balkonie.
Do wszystkich. W okolicy zauważono intruza. Mężczyzna średniego wzrostu i budowy nosi czerwoną hawajską koszulę. Intruz jest uzbrojony i niebezpieczny. W wypadku zauważenia natychmiast zlikwidować.
Ja nie jestem wcale niebezpieczny, to wy jesteście niebezpieczni. Czyżby pokój najemników? Zgadza się.
Sukin!
Co tu się stało?
Pięknie. Szybka akcja. Że tak powiem na gorącego. Radio zniszczyliśmy, ponieważ ta muzyczka tutaj bez końca non stop tylko tutaj pyrkoliła. Mamy dwóch najemników. Dobrze, całe szczęście mnie nie zauważyli.
Słyszałeś to?
Mam tutaj kratkę, z której mam zamiar skorzystać. Być może mnie przeciwnicy po prostu tutaj nie zauważą.
Nieważne, jestem nerwowy.
A właśnie, jesteśmy tuż przy tych najemnikach, których przed chwilą widzieliśmy. Mam czystą linię ognia, więc bez problemu mogę otworzyć w ich stronę ogień. Możemy ich przy życiu pozostawić. Aczkolwiek raczej tego nic nie zmieni, czy oni przy życiu pozostaną, czy jednak też nie.
Słuchaj, Jack. Robię co mogę, śledząc i ciebie, i wrogów. Ale sygnał jest przytłumiony przez to cholerne żelastwo. W tej chwili musisz radzić sobie sam.
Jak zawsze.
Cholera jasna!
Hej, kto tam?
Jasne!
Wszystko w porządku?
Okej, został zlikwidowany.
Matko!
Drugi. Kurde, cały czas tutaj słyszę, jak się otwierają, zamykają drzwi.
Widziałeś coś?
Cholera!
Proszę się odsunąć.
Oj, to było bardzo niebezpieczne. Tym bardziej, że to pomieszczenie jest wyładowane.
No właśnie, tam jeszcze jeden najemnik na górze. Tak powiedziałem, to pomieszczenie jest wyładowane torpedami. Kto wpadł na tak idiotyczny pomysł, żeby jeszcze tutaj otwierać ogień? Po linach raczej nie wejdziemy do góry, więc musimy sobie liny w tym momencie odpuścić. Czyli chyba pozostaje nam nic innego, jak się wspiąć właśnie w tym miejscu.
Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci. Drużyna Beta, zgłosić się na pokład trzeci.
Szukamy tego najemnika, którego udało mi się postrzelić.
Co?
Cholera!
No właśnie tego. Zaskoczymy ich, co?
Do wszystkich przypominam, że każda nietypowa sytuacja ma być natychmiast zgłoszona przełożonemu.
No, muszę przyznać, że poszło to naprawdę bardzo sprawnie. Ciągle, ciągle ktoś gdzieś chodzi, ciągle gdzieś te drzwi się otwierają, zamykają. Tylko nie wiem, po co one się automatycznie zamykają. Jak już je raz otworzyliśmy, powinny po prostu pozostać otwarte.
Wszystkie grupy naprawcze nadciągają uszkodzone pojazdy. Przygotować się do ich odbioru i naprawy.
Tu leży ciało. Dobrze, tu raczej nie pójdziemy nigdzie. Aha, proszę, tu leży to ciało, które wcześniej z tego miejsca po prostu zlikwidowaliśmy.
Wszyscy inżynierowie i technicy, zacząć inspekcję wszystkich połączeń i generatorów. Wszystkie kable mają być dokładnie sprawdzone.
Jakiś ślad wal?
Nie, chyba że była sprytnie przebrana za tego najemnika, który próbował mnie zabić.
No dobrze, wyszliśmy na zewnątrz. Mamy dwóch najemników.
Skąd niby mam wiedzieć? Po prostu miejcie oczy otwarte, dobra?
Jak sobie życzysz, szefie.
Okej, szybka kuleczka.
Co tu się stało?
Nie chcę się jakoś z nimi długo bawić.
Gdzie on jest?
Ale kto pytanie?
Co tu się stało? Gdzie on uciekł?
O, ten to sobie pofrunął.
Piękne, czyste trafienie. Ktoś mnie widzi. Aha, ty gadzie. Wow, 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 wow. O, tutaj atakują mnie z dwóch stron, można tak powiedzieć. Z dołu i z góry. No bo z dwóch pozycji.
Co tu się stało?
No to już na pewno nie wstaniesz. Dobrze, pozostał mi tutaj jeszcze strzelec przy karabinie. Czy uda mi się go zdjąć? O, powiem wam, <laughs> o, mam minigunera, także będzie miła zabawa. Więc musimy się postarać i go zdecydowanie zdjąć jednym strzałem. Piękne trafienie. Co naprawdę wystrzeliśmy znacznie więcej tych pocisków. Nie wiem jakim cudem, ale tak się stało. Ten dźwięk tego okrętu dosłownie mnie przeraża. Tutaj wszystko trzeszczy, piszczy. Dobrze, trzeba sobie sprawdzić cały pokład. Tu na zewnątrz żadnych łodzi nie ma. Oj, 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 oj. Ktoś mnie zauważył, ktoś mnie przeuważył. Widocznie ja go nie zauważyłem. Tu na balkonie. Dobra. Więc mamy czysto. Jeszcze na wszelki wypadek sobie sprawdzę. Ktoś gdzieś mnie znowu przyuważył. Wszystko wskazuje na to znowu na górnym pokładzie.
Wszystko w porządku?
Teraz już tak. <laughs> Twoja dupa. Twoja dupa mówi wszystko za siebie. A ty spadłeś chyba z góry. Dobrze. A więc myślę, że możemy iść zdecydowanie dalej. No tutaj żadnego wejścia nie ma. Właśnie, ta dziura jeszcze tutaj. Tu chyba zaczynaliśmy, tak. Tutaj w poprzednim odcinku, no tak powiem, wpłynęliśmy w to miejsce. Niestety ktoś nas zaskoczył i rzucił nam granata. Nie mieliśmy tak naprawdę na to wpływu. I jeszcze ten najemnik, kurde, pamiętliwy.
On już raczej nie wstanie. On już jest pokarmem dla rybek. Nasz poprzedni kolega.
Chyba coś słyszałem.
Jesteśmy atakowani, on chyba szuka tej dziewczyny.
Nie znajdzie jej! Zabieramy ją do bunkra. Crow, bez odbioru.
Wychodzi na to, że sami musimy się bronić.
Jakaś krew. Mam nadzieję, że nie tylko Val.
Nie ma tu Val, ale znalazłem jej aparat. Jest też teczka jakiegoś wesołka nazwiskiem Kryger.
Ten archipelag to idealne miejsce na moje badania. Te wyspy leżą daleko od międzynarodowych szlaków handlowych. Mogę prowadzić badania bez obaw, że pojawi się tutaj ktoś z zewnątrz. To zajmie trochę czasu, ale przyszłość ludzkości zależy od sukcesu moich badań. Nie zawiodę mojego przeznaczenia.
Doyle, zabierają Val do miejsca, które nazywają bunkrem. Gdzie to jest?
Znam to miejsce, ale jest silnie strzeżone. Znajdź łódź, spotkamy się.
Jestem w drodze.
Czyli naszym zadaniem będzie, że tak powiem, dotrzeć do bunkra. To radio już mnie denerwowało. Czyli tak jak mówiłem, naszym zadaniem będzie dotarcie do bunkra. Niestety my nie wiemy, gdzie to jest. Nasz przyjaciel, który nam tutaj pomaga, Doyle, zna to miejsce, więc raczej doprowadzi nas tam całych i zdrowych.
Co to było?
Czyli naszym zadaniem po prostu jest teraz odnalezienie łodzi.
Słyszałeś coś?
Mało tego.
Uwaga, cały personel. Intruz na terenie bazy. Wszystkie posterunki. Zachować czujność.
Nieważne, jestem nerwowy.
Hej, kto to?
Matko, wystraszył mnie. Mało tego, mamy wsparcie jeszcze tutaj śmigłowca, ale oczywiście to wsparcie nie należy do nas, tylko tutaj do przeciwników. Więc będziemy musieli zdecydowanie uważać. No, z maczetą na śmigłowiec to jest zły pomysł.
Alarm Delta. Wszystkie jednostki. Kod Delta.
Okej, zlikwidowałem w pierwszej kolejności strzelca, który mi w tym momencie najbardziej zagrażał. Widzę tam przeciwnika, a właściwie widzę tylko jego rękę. Może z tej strony. Wow, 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 wow. Tam mamy strzelca. A jeszcze z minigunera do nas napylał. Czyli po prostu, pamiętacie z poprzedniego odcinka, jak tam gdzieś minigunera ściągałem? Z linii drzew w dżungli? No właśnie. I znowu tutaj go ktoś zastąpił.
Wszystko w porządku?
Oj, piękne trafienie.
Co się stało?
Tu mają fajne mosty na łańcuchach, które mam zamiar zniszczyć.
Gość. Wynośmy się stąd!
Piękne trafienie. Może to jest zły pomysł, żebym tutaj stał. Nie widzę tego przeciwnika. Aha, teraz już go widzę. Musimy zachować szczególną ostrożność. Pozbierajmy sobie amunicję. Trzech najemników udało się zlikwidować za pomocą właściwie tutaj zbiornika z paliwem. No i co teraz? Wskaźnik pokazuje mi, że łódź jest gdzieś w tamtym miejscu. No i jest. Zestrzelmy sobie łańcuchy. Dobrze, łódź wylądowała. Tu mamy jednego z najemników. Prawdopodobnie to, że zniszczyłem ten most, on tutaj spadł. No nie zmienia to faktu, że chciałbym się przedostać na drugą stronę i chyba to jest jedyna w tym momencie rozsądna droga. No innej nie widzę. Mam nadzieję, że ja nie spadnę.
Udało nam się przedostać. Słuchajcie, nie widzę w okolicy żadnych łodzi pływających, żadnych łodzi patrolujących, nic w tym stylu. Czyli tak jakby po prostu było wszystko odwołane. A sprawdzam chociażby z tego względu, że w momencie, kiedy wsiądę na tę łódkę, jestem dosłownie bezbronny. W starciu tutaj z CKM-em. Ale na szczęście niczego nie widzę, więc mamy łódkę i mieliśmy łódkę. Nie, no jest, fajnie, dobra, wskakujemy i lecimy wtedy dalej.
Dobra, mam łódź. Co teraz?
Naszą jedyną szansą jest przerwanie całej siatki komunikacyjnej. Tylko tak spowodujesz wystarczające zamieszanie, żeby uciec. Aby to zrobić, musisz dotrzeć do Kabatu. Udaj się na wschód. Musisz tam poszukać, bo raczej nie możesz zatrzymać się i spytać o kierunek.
A więc jeśli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcję. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z Far Cry'a. No i co? Czekajcie też na inne odcinki. Cześć i czołem.